Z tej strony Kamil, piątek, 18, nowe miejsce, kolejna kryptoprasówka przed nami. Dzisiaj jestem zmuszony, aby nagrać dla Was kryptoprasówkę trochę z innego miejsca, więc tutaj mam laptop, przed sobą światło, statyw, aparat i przygotowałem najciekawsze informacje z tego tygodnia. Działo się naprawdę bardzo dużo. Porozmawiamy sobie o Ethereum i o tym, jak przez chwilę byliśmy na ATH, jak Twitter cały szalał i chcę Wam krótko powiedzieć o tym, dlaczego uważam, że ta ATH akurat jest znacznie inna od tego, które mieliśmy kilka lat temu. W późniejszej części porozmawiamy sobie o pewnej stronie internetowej, która śledzi w bardzo ciekawy sposób statystyki związane z protokołami DeFi, czyli można szybko, łatwo sprawdzić, które protokoły zarabiają, które się rozwijają, a które wręcz przeciwnie. Więc te dwa tematy połączymy ze sobą, a w jaki sposób, o tym właśnie dzisiaj, więc bardzo konkretna kryptoprasówka. Zapraszam Was serdecznie. Zanim zaczniemy ogłoszenia, pamiętajcie o dwóch rzeczach. Pierwsza sprawa, czyli grupa telegramowa, na którą Was serdecznie zapraszam. Pod każdym filmem w opisie macie dostęp do grupy. Klikając na link przenosi Was bezpośrednio do naszej grupy. Druga sprawa, czyli newsletter i e-book. Na stronie kamiljarzombek.pl możecie ściągnąć darmowego e-booka z 10 lekcjami z 2017 roku, czyli z tej ogromnej hossy. E-book większość osób uważa, że niezwykle wartościowy, dużo im dał, więc warto sobie ściągnąć, a dodatkowo zapiszecie się na newsletter, który zawsze w niedzielę o 18 trafia na Wasze skrzynki. Nie wysyłam spamu, same konkretne informacje, warto na pewno tam być. A teraz przechodzimy już konkretnie do odcinka. Ostatni tydzień był niezwykle ekscytujący dla altcoinów. Polkadot dobiło do 19, ponad 19 dolarów. Atom ruszył i inne kryptowaluty DeFi'owe zaczęły pokazywać niesamowitą moc. Na swoim Twitterze jakiś czas temu napisałem, że podobne rzeczy jakby zauważałem w momencie kilka tygodni wcześniej, gdy najpierw ruszyło właśnie Polkadot, ruszyły te wszystkie DeFi'owe projekty, a dopiero później bardzo mocno za nimi zaczęło gonić Ethereum. I co? W momencie, w którym Polkadot dobiło do 19, 19,50, zaczęła się korekta, zaczęły się jakieś spadki, a w tym samym czasie Ethereum ruszyło na swoje ATH. I doszło do takiej podobnej sytuacji, którą mieliśmy z Bitcoinem w okolicach, który się buja w okolicach tych 19 tysięcy i tak naprawdę wszyscy czekali na przebicie 20 tysięcy, bo wtedy mogliśmy finalnie powiedzieć już tak otwarcie, głośno, że Bitcoin przebił na swoje ATH. I w tym momencie wykonaliśmy nowe ATH, Na Etherze, bo dobiliśmy tam do 1430, nawet wyżej, 1450 na niektórych giełdach, więc można powiedzieć, że nowe ATH zostało ustanowione, jednak to, co miało miejsce w 2017 roku, te ogromne, szybkie wzrosty były tak dynamiczne, że na niektórych giełdach nawet pojawiło się 1500 dolarów. Z tego co pamiętam, było to na Krakenie. I co? I pojawia się podobna sytuacja jak z Bitcoinem. Czekaliśmy na przebicie 20 tysięcy tylko dlatego, żeby mieć pewność, że to ATH po prostu się pojawiło. I myślę, że tak samo właśnie będzie z Etherem. Etherem, który dobił co prawda do tego swojego ATH, ale pojawiła się korekta, która zweryfikowała wszystkich tych, którzy już mówili, że lecimy na nowy szczyt. I ciekawe, ja uważam generalnie, że te korekty, które się pojawiają, są niezwykle zdrowe dla rynku. Dlaczego? Dlatego, że gdybyśmy ciągle bez ustanku po prostu lecieli w górę, gdyby nie było tych chwil zwątpień, w którym osoby zastanawiają się nad tym, czy to już nie spadki i wyprzedają swoje kryptowaluty, to cała ta hossa, jakby cały ten trend wzrostowy, nieważne czy na Bitcoinie, na Etherze, czy na innych kryptowalutach, byłby po prostu słabszy. W momentach, w którym dochodzi do korekt, dochodzi do sytuacji, w której te słabsze osoby, które już nie mogą wysiedzieć z tymi swoimi coinami, mają albo za duże pozycje, albo po prostu już się czują niekomfortowo, wychodzą. I korekty po prostu w takim sensie, po każdej korekcie rynek staje się mocniejszy, dlatego te korekty są po prostu wybronione dosyć szybko. Oczywiście jest tak, że nigdy nie wiemy, czy korekta jest korektą, czy już jakąś stopniową zmianą trendu, więc to wszystko jest tak naprawdę, to jest prawdziwy rynek, w którym nie jesteśmy w stanie się przygotować na to wszystko. Jednak korekty w każdym trendzie wzrostowym są niezwykle, niezwykle istotne. Dzisiaj chciałbym Wam krótko opowiedzieć o tym, dlaczego to ATH jest inne niż w 2017, 2018 w sumie roku. W tym momencie widzicie przed sobą wykres. Powyżej, ten górny wykres, no to wykres oczywiście ceny Ethera, który idzie po prostu tutaj mocno w górę. Poniżej widzicie wykres price to sell, czyli taki, można powiedzieć, taki wskaźnik, który na rynku tradycyjnym jest bardzo często używany do tego, aby określić, czy dana spółka jest niedowartościowana, czy przewartościowana, czyli sprzedaż do waluacji. I ten wskaźnik, tak jak już Wam kiedyś opowiadałem, można zastosować właśnie do rynku kryptowalut. I w przypadku Ethera, gdy popatrzymy sobie na ten wskaźnik, no to zwróćcie uwagę, że w momencie, w którym dobijaliśmy do tych ogromnych szczytów w 2017 roku, to ten wskaźnik P do S, czyli price to sell, czyli to, ile Ethereum generowało w prowizjach transakcyjnych, było bardzo wysoko. I to, co jest najważniejsze, to ten wskaźnik price to sell po prostu jest im wyżej jest, tym gorzej, tym spółka, tym protokół, można powiedzieć, że jest bardziej przewartościowany. W tym momencie jesteśmy na minimach.
Price to sell w przypadku tego piku w 2018 roku dobił do ponad 1000, jakoś 1200. W tym momencie jesteśmy w okolicach 50 i bardzo ciekawy w ogóle wrzuci Token Terminal, czyli aplikacja, czyli strona internetowa, do której zaraz przejdziemy, wrzucili właśnie bardzo ciekawy podpis, że this time is different, czyli ten czas faktycznie jest inny. I można powiedzieć, że ten wskaźnik jest dlatego tak nisko, bo Ethereum stało się bardzo drogie, więc płacimy mnóstwo prowizji transakcyjnych. Jednak zwróćcie uwagę, że to z jednej strony to jest racja, a z drugiej strony to też pokazuje, że klienci czy użytkownicy Ethereum nadal są w stanie płacić tego typu pieniądze za to, żeby korzystać z tego protokołu. I z jednej strony można powiedzieć, ok, gdyby te prowizje transakcyjne były dużo tańsze, no to prawdopodobnie ten price to sell Ethereum nie generowałoby tyle w prowizjach transakcyjnych wypłacanych dla górników, a z drugiej strony można powiedzieć, że jeżeli Ethereum byłoby bardziej skalowalne, to całe te eksperymenty DeFi'owe mogłyby się jeszcze szybciej rozwijać. Więc tych transakcji mogłoby być mnóstwo, dużo więcej i dlatego byłoby więcej transakcji, które by płaciły stosunkowo mniejsze opłaty transakcyjne w sieci, ale gdzieś to tam by się mogło wyrównywać. Więc to jest takie dwie strony. Jedna strona krzyczy, no dobra, ten wskaźnik w tym momencie jest taki atrakcyjny, dlatego że Ethereum stało się cholernie drogie, a z drugiej strony druga strona mówi o tym, że jeżeli Ethereum będzie bardziej skalowalne, to transakcji będzie więcej, więc prędzej czy później i tak dojdziemy do takich wyników. I tak jeszcze, żeby Wam bardzo krótko, szybko opowiedzieć, czym w ogóle jest ten wskaźnik i dlaczego można go używać właśnie nawet w tym kryptoświecie. Dlatego, że każda sieć, taka jak Ethereum, generuje prowizje transakcyjne. My, korzystając z sieci Ethereum, płacimy prowizję za użytkowanie jej. I płacimy te prowizje dla górników, dla osób, które utrzymują tą sieć. No i w ten sposób, tak jak w przypadku spółki tradycyjnej, która ma swoją waluację, czyli swoją wycenę i swoją tam roczną sprzedaż, w taki sam sposób możemy policzyć po prostu tutaj Ethereum, czyli jakby można powiedzieć ilość wygenerowanych prowizji transakcyjnych przez waluację danego projektu daje nam współczynnik. I im ten współczynnik jest mniejszy, tym lepiej. Właśnie w ten sposób chciałbym teraz przejść do Token Terminal. Do Token Terminal, czyli do strony internetowej, z której bardzo często korzystam, tylko po to, aby śledzić po prostu te wszystkie waluacje i te przychody danych projektów. Bo nie tylko możemy w taki sposób policzyć Ethereum, czyli price to sell Ethereum, ale różnych innych protokołów, w szczególności DeFi'owych. Token Terminal jest świetnym narzędziem. Token Terminal to jest po prostu miejsce, w którym możemy sobie w bardzo prosty sposób sprawdzić to price to sell, to revenue, czyli te zyski różnych protokołów w tym DeFi'owym świecie. No i tak naprawdę, gdy zastanowimy się nad tym, W jaki sposób oszacować, czy dana aplikacja DeFi'owa jest wartościowa, czy nie, czy powinna być wyceniana na taką cenę, czy nie, no to tak naprawdę musimy policzyć albo sprawdzić to, ile po prostu przynosi zysku. I wchodząc na token terminal, klikamy sobie w właśnie terminal i po prawej stronie macie taką legendę. Można sobie to w różny sposób poukładać. Można poukładać zgodnie z zdecentralizowanymi aplikacjami, z giełdami, z lendingiem, czyli z pożyczaniem, czyli z aplikacjami typowo, które bazują na pożyczaniu, albo po prostu wszystko oprzeć o price to sell, czyli wrzucić jedną zakładkę i będziecie widzieli cały price to sell do wszystkich protokołów. Poniżej macie wypisane różne projekty, czyli bezpośrednio też możecie wejść w dany projekt, który Was interesuje. Dajmy to, wejdźmy sobie w projekt Kyber. Kyber jest zdecentralizowaną giełdą, która spala swoją część prowizji, które generuje, jest przeznaczona na spalanie tego tokena, więc tam też jest taki model, w którym ten Kyber, jednostka currency, będzie w stanie się rozwijać, będzie w stanie coraz wyżej być wyceniana wtedy, kiedy protokół po prostu będzie mocniej działał, więcej osób będzie z tego korzystało. No i w przypadku Kyber możemy sprawdzić market cap, możemy sprawdzić właśnie price to sell, jak to historycznie w ogóle w przypadku Kybera wyglądało. Czyli zwróćcie uwagę, że bardzo fajne momenty w ogóle przychodziły w połowie tam 2019 roku, ponieważ to price to sell było bardzo, bardzo nisko, czyli można było powiedzieć, że w 2019 roku, gdy był taki DeFi'owy, gdy ten DeFi nie miał jeszcze takiej narracji, gdy była ta bessa, gdy była nuda, to w 2019 roku te protokoły jak Kyber generowały niesamowicie duży zysk. Bardzo dobrze się rozwijały, a cena za tym nie ruszyła, więc można powiedzieć, że były niedowartościowane. I był taki moment w 2019 roku, gdzieś tam w pośrodku, w którym Kyber to price to sell miał nawet w okolicach 27. To jest już bardzo dobrze jak na protokoły po prostu różne DeFi'owe i cena w ogóle wtedy jeszcze stała. Cena, tam się nic nie ruszało, ale co ciekawe, gdy popatrzymy sobie na wykres, to była już jakaś akumulacja, czyli wolumen już coś pokazywał. Price to sell, jeżeli mielibyśmy dostęp do token terminala, pokazywał, że jesteśmy na minimach historycznych. Bardzo dobrze to wszystko wyglądało, więc w ten sposób mogliśmy w pewnym sensie oszacować, że ten Kyber jest niedowartościowany. Więc zwróćcie uwagę, że w przypadku tych DeFi'owych właśnie projektów, mając dostęp do tego token terminala, możemy bardzo dużo ciekawostek wyciągnąć przed rynkiem. Tak naprawdę każdą kolejną aplikację DeFi'ową możecie tutaj sprawdzić, możecie przeglądać, na przykład gdy dochodzi do takiej sytuacji, w której cena danej aplikacji DeFi'owej spada, a price to sell również spada, czyli można powiedzieć, że dochodzi do sytuacji, w której cena danego tokena spada, czyli ludzie go sprzedawają, na przykład sprzedają go w panice, A price to sell również spada, czyli ta dana aplikacja generuje coraz więcej przychodu, coraz więcej po prostu obrotu, coraz więcej osób z tego korzysta. To jest taka typowa sytuacja bardzo, bardzo pozytywna, w której warto interesować się takimi projektami. Z drugiej strony, jeżeli ta cena bardzo mocno zaczyna rosnąć, a jeszcze szybciej rośnie price to sell, czyli projekt staje się przewartościowany, to też jest taka informacja po prostu taka, można powiedzieć, taka czerwona flaga. I teraz popatrzcie, że mając dostęp do tego typu narzędzi, można naprawdę wyciągać przeróżne fajne wnioski związane z tymi DeFi'owymi projektami. Dlatego, że DeFi'owe projekty opierają się już o klientów, którzy z tego korzystają. Tam jest jakiś zysk, który się generuje, więc moment, w którym dany projekt jest bardzo nisko wyceniany, a generuje coraz więcej zysku, to jest bardzo ciekawy czas na wejście w taki projekt. I powoli wchodzimy na tym rynku kryptowalut w taki czas, w którym warto patrzeć na te wskaźniki P do S, czyli price to sell, i obserwować, czy te projekty po prostu coraz bardziej, coraz lepiej się nie rozwijają i czy to jest po prostu niezauważone przez rynek. Pamiętajcie, że moment, w którym macie dostęp do różnych miejsc, w ten sposób możecie sobie analizować też projekty, to jest czas, w którym jesteście przed rynkiem, bo bardzo często, gdy dochodzi do paniki, to rynek nie skupia się na tym, czy dany projekt dobrze się rozwija, czy źle, tylko skupia się na sprzedaży tokena i ucieczce. A wy, mając dostęp do bardzo ciekawych tutaj analiz, do bardzo, bardzo ciekawych miejsc, w którym można wyliczyć takie wskaźniki, jesteście po prostu przed rynkiem. Dzisiaj taki odcinek z innego miejsca. Mam nadzieję, że mimo wszystko również wartościowy dla Was. Starałem się przekazać, starałem się połączyć to Ethereum, a pokazać Wam, że ten czas faktycznie jest inny i wprowadzić Wam ten wskaźnik P do S i przenieść to P do S na token terminal, w którym możecie to wszystko sobie weryfikować i sprawdzać. Mam nadzieję, że po raz kolejny pozostawiam Was z takim fajnym narzędziem, który pozwoli Wam weryfikować ten cały rynek kryptowalut jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, jeszcze efektywniej. To tyle dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, komentarzu. To wszystko bardzo mocno pomaga. Rośniemy niesamowite szybko. Więc dziękuję Wam za zaufanie. I co? Widzimy się już we wtorek w Krypto Wiedzy. A teraz pozostawiam Was z memem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.